Hodowca Świętokrzyskie YT. Dzisiaj wam pokazuję moje małe kurczątka. Jakie już są. U nich poprzątałem, dałem, dopiero wróciłem do domu, to im dałem wieczorne jedzenie. Tak się prezentują. Hodowla. Tyle mi zostało. Jestem zadowolony. Trochę silek jest. Trochę karzełków jest. I dwa miksy. O. Tak to się prezentuje. O, pokażemy. O, zabieramy jednego karzełka kochin. Gdzie uciekasz? Gdzie, gdzie, gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie? Stan równo. Tak się prezentuje. Dobra, idziemy po kolejnego, bo ten już. Idziemy po sileczkę. Silka nie ucieknie. Bo ucieka. Albo poczekajcie. O, ucieka. Uciekają skubańce. O. O. Chcę wam pokazać mojego ulubienicie. Moje ulubienicie karzełka. No i uciekają. Skubane. Jeszcze tydzień i przenoszę w ogóle do innej, do większej klatki. Nawet teraz bym mógł. Kilka silek najpiękniejszych, wyklutych. O, jak jedzią. Jak wszystko dobrze. Jak wszystko dobrze. Dobrze się hodowla rozwija. Jestem zadowolony. Wszystko u mnie żyje teraz. A najbardziej to te silki są piękne. No, wodę im dałem, bo nie było. No tak się prezentują. Nie wiem, czy będzie dłuższy film może.
O, tak się prezentują widzowie. Nie no, piękny. Najbardziej to mi się ta podoba kurka. Ta podoba mi się. O, ten karzełek mi się podoba. Zaraz go złapę. Najbardziej mi się podoba. Jest kilka mam takich. Kilka młodych. O, a pokażę wam jako jeden wyhodowany karzełek. Karzełek. O, tak się prezentuje. Karzełek. Jeden wykluty. Tylko. Nie, był drugi, ale po trzech na znak miejscach. Dobra, wracaj już tu. O, jakie piękne. O, tak się prezentują. Dawno odcinka nie było i muszę coś dodać, żeby było na kanał. I nagrywam tak. A no i niedługo będę nagrywać kolejny film inkubacji, bo kolejne kurczątka będę inkubować. Dowiecie się, jakich jajek. Tak. No i nową klatkę będę musiał kupić większą. Takie piękne. Większe i muszę lampę dziś przenieść. O. Niech jedzią. Paszę to dostają taką. Taką. To jest pasza jedynka. No i kurde, oni by tak jadły, kurde, codziennie dostają po kilka razy i tak jadą. Niech jedzą, niech tyją. Żeby fajne tylko rosły. Żeby fajna hodowla była.
A, może im wody dam, bo już widzę. Już widzę, już wypiły. Taki kubeczek dostają wody. O, tak tu daję im wody. Tych takich po kawie czy tam po czym. O, daję im wody, tak, żeby było więcej tego. Fajne te silki się wykluły. Nie moich jajek. Kupionych jajek. Fajna hodowla. Nie powiem, że nie. Kilka sztuk moich. Dwa moje, kilka jajek moich było. Te karzełki kochy od moich kur. No, tych trochę się schowa. Trochę tam wszystkiego. I tak się... Nie no, dużo jest tych hodowli. No, tak się prezentują. Trochę jest tego. Nagramy do 8 minut, jak zawsze te filmy, żeby było dłuższe. O, popatrzcie. <clears throat> Jeszcze minuta i 8 minut odcinka nagranego i na rano już będzie odcinek montowany. Dobra. Jeszcze chwila. Zostało 40 sekund. Dobra. 20 sekund i pożegnam się z wami. <clears throat> Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, no i pozdrawiam was, hodowca Świętokrzyskie. Pozdro.